W najnowszym odcinku Fundamentów Organizacji wytykam błędy menedżerom i jednocześnie empatyzuję z wami, bo sam nie raz i nie dwa wcielałem się w tę rolę i od czasu do czasu też to robię i wiem, jak, jak duża presja jest na was nałożona. Dlatego zapraszam do wysłuchania albo do oglądania najnowszego odcinka Fundamentów Organizacji, bo od jakiegoś czasu na Spotify można też oglądać. A wiem też, że są wśród was ludzie, którzy z jakichś nieznanych mi powodów lubili to robić. Więc właśnie dla was. Na Spotify, na YouTube i na Anchor jest możliwość i oglądania, i słuchania, a w innych platformach streamingowych możecie posłuchać najnowszego odcinka Fundamentów Organizacji. Jeżeli znacie jakiegoś menadżera, któremu przydałoby się jemu albo jej powiedzieć ogarnij się, bo ta osoba może nie mieć świadomości, że popełnia właśnie jakieś błędy, to ten materiał dedykuję też tym osobom. Miłego słuchania i do usłyszenia, do zobaczenia w następnym odcinku. W najnowszym odcinku Fundamentów